Witajcie fani LEGO, oglądacie kanał Patrzaj, to ja mam na imię Tomek, a to jest kolejna recenzja klocków duńskiego producenta. Dzisiaj po raz kolejny na moim kanale zajmiemy się, zajmę się minifigurkami z serii trzynastej. Do tej pory nie zostawiłem suchej nitki na minifigurkach. Wielu z Was ten temat <laughs> bardzo, bardzo rozdrażnił, że o, jak możesz kupować coś, co ci się nie podoba, jak masz coś recenzować, to musi ci się podobać. Takie, no takie są komentarze, takie zostawiliście komentarze. No tutaj wytłumaczenie, no słuchajcie, ja jestem recenzentem, ja tutaj nie jestem jakimś wielkim fanboyem, który ma zamiar walczyć o każdy klocek Lego. Jeśli ktoś coś powie złego, no to ja zrzucam się na kogoś ze szponami i pazurami. Nie. Moim obowiązkiem jest, jako recenzenta, poinformować, powiedzieć o tym, co moim zdaniem jest nie tak. I to robię. I to robię, kochani. Dzisiaj trzeci raz mierzę się, po raz trzeci raz, po raz trzeci zmierzę się z tajemniczą saszetką. Co jest w środku? Myślę, że już wiecie, co jest w środku, ponieważ to jest figurka, na którą, ho, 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 na którą czekałem. Zaraz to sobie otworzę. Którą w końcu wymacałem. I mamy tutaj gościa w przebraniu hot doga. Wreszcie udało mi się go wymacać. Złożę go do kupy i zaraz przejdę do właściwej, właściwej recenzji. No więc tak wygląda złożona, złożona, gotowa minifigurka. Jest ona kompletna. Niczego nie zabrakło, niczego też LEGO nie dało w nadmiarze. Nadruk, nadruk myślę, że wykonany jest w miarę poprawnie. Nie widzę tutaj żadnego, żadnego wyjścia poza, poza miejsce przewidziane na, na nadruk. No więc jest ok. Widać tutaj no, minus taki, że widać tutaj miejsce po, po formie i to zdecydowanie to, to widać.
Ta część, ta wielka część jest plastikowa. Nie jest to gumowany element. To jest bardzo, bardzo duża, duża część. Yy, Tutaj jak wygląda figurka pozbawiona tego, tego, tego przebrania. Korpusik, torsik nie ma, nie ma nadruku. Nóżki też są bez nadruku. A i po raz kolejny to jest tak, ta rączka lata sobie bardzo luźno. Ta troszeczkę, ta stawia opór, niewielki, ale stawia. To jest co innego niż, niż to, co mamy w regularnych zestawach LEGO. Możecie mi wierzyć czy nie, ale jakość jest inna. Nóżki majtają sobie, ta sobie majta, ale nie widzę tutaj żadnego, żadnego pęknięcia. Nic takiego nie zarejestrowało moje oko. No ale to sobie lata tak, tak kurczę, takimi skokami. Mik, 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 mik. To jest minus. To, że nie ma nadruku na torsie, myślę, że nie jest minusem. A nawet potraktowałbym jako plus. Figurka, na którą czekałem, więc jestem zadowolony, że ją wymacałem. No główki jeszcze nie omówiłem. Główka, fajny wyraz twarzy. Bardzo mi się podoba. Test kręcenia głową. Jest opór. Jest, jest moc. To jest tak wielki element, że nawet chyba myślę, że o, bardzo ciężko odchodzi, więc jest, więc jest jak najbardziej ok. dwanaście złotych to mnie kosztowało. Niecałe dwanaście groszy, bo jedenaście, jedenaście pięćdziesiąt. Kupiłem to w Auchan i tam w ogóle nie były przemacane te, te saszetki, więc udało mi się dorwać. A tak, jeśli chodzi o Selgrosa, jeśli chodzi o, o Intertoje poznańskie, tam wszystkie minifigurki na początku, jak tylko pojawiły się, były przemacane <laughs> przez kogoś. Jakiś maniak musiał grasować i, i polował sobie na, na tą minifigurkę w przebraniu hot doga. Mi się udało ją w końcu dorwać. Patrzcie, jak tutaj fajnie wystaje ta, ta paruwa. <laughs> Haha, jak to brzmi dwuznacznie. Sorry. Ale ogólnie fajna, fajna figurka. Mi się bardzo podoba. Brakowało mi jej do kolekcji. No bo bardzo się na nią, że tak powiem, sfokusowałem. Bardzo się, bardzo się na nią, mówiąc potocznie, napaliłem. I jest, jest, jest okej. Myślę, że fajnie ją sobie postawię. Postawię sobie ją w robocie na, na stole, bo jest sympatyczna. Wyraz twarzy, twarzyczka, to przebranie, to jest naprawdę coś, co u mnie, u mnie wzbudza, wzbudza szczery, szczery uśmiech. Jedyne, co mi brakuje, to, że w rączce mógłby trzymać kawał kiełbasy. Byłoby jeszcze, jeszcze komiczniej, no ale nie jest źle, nie jest źle.
Jeśli chodzi o, o znalezienie tej minifigurki, myślę, że to jest jedna z tych minifigurek, które znajdziemy bez problemu ze względu na tą olbrzymią część. Wystarczy tylko wziąć w łapy pierwszą lepszą torebkę, zacząć naciskać. Nie ma, nie ma nic wielkiego, odrzucamy i aż znajdziemy ten wielgachny element. To jest największy element w serii trzynastej, więc tutaj nie ma, nie ma jakiejś wielkiej kombinacji z macaniem. Jest bardzo łatwo. Jeśli chodzi o kąt wypukłościowy, to tutaj mamy tak jeden punkcik dosyć mocno zarysowany i tutaj jeszcze jeden. Myślę, że to też jest kropka. Tylko tak, te są tak jakby wypukłe. Ta i ta to są kropki wypukłe, a ta jest taka wklęsła. Więc szukacie, szukacie czegoś takiego. Myślę, że to jest chyba moja ostatnia recenzja minifigurek serii trzynastej. No, może jeszcze coś zrecenzuję, jeśli Wam się któraś szczególnie jeszcze podoba, no i chcielibyście, żebym ją zrecenzował, napiszcie to w komentarzu. Napiszcie to w komentarzu, jeśli chcecie, żebym jeszcze jakąś minifigurkę zrecenzował. Jeśli będzie dużo, dużo chętnych, dużo głosów na daną minifigurkę, no to zrecenzuję ją dla Was. Na dzisiaj to wszystko. Nie było może tak druzgocąco. Są minusy, przypominam, nóżki sobie machają frywolnie, rączka sobie też macha frywolnie, ale braków nadruków nie ma, nic też nam nie odpada. Jeśli ktoś nie wie, co zrobić z dwunastoma złotymi, a nie chce kupować mikseli, czemu nie? Moja rada jest taka jednak, że jeśli chcecie wydać kilkanaście złotych, to chyba lepiej dorzucić to te dwa, trzy złote i kupić sobie miksela, gdzie mamy naprawdę fantastyczny stosunek, jeśli chodzi o cenę do ilości klocków. Więc ja żegnam się z Wami. Tych, co jeszcze tego nie zrobili, zapraszam do subskrybowania. Zapraszam też do odwiedzenia mojej strony na Facebooku, czy też mojej strony domowej patrzaj to kropka com. I do zobaczenia. Trzymajcie się.